Hej, cześć, witam Was, moi drodzy. Dzisiaj odcinek będzie troszeczkę inny, bo poświęcony naszemu dużemu projektowi Młyn. Właściwie miałem Wam nie pokazywać naszej pracy w tym młynie, bo jest to bardzo dużo pracy i filmy moje bardzo długo by się ciągnęły, ale chciałem Wam pokazać początek kolejnego etapu, kolejnego naszego działania, które tutaj chcemy poświęcić właśnie przy renowacji tego starego budynku. Najpierw pokażę Wam tutaj, mogę powiedzieć, najgorszy stan w tej części tego budynku. Oczywiście jest to tutaj ta przybudówka, którą Wam pokazywałem wcześniej, a wygląda to mianowicie teraz tak. Była to przybudówka, która no niestety uległa totalnej destrukcji. Wszystko się zapadło i tak to teraz wygląda. Pokazuję Wam to dlatego, żebyście mieli skalę porównawczą, jak to wygląda teraz i jak to będzie wyglądało później i ile tutaj będziemy musieli włożyć pracy w odtworzenie tutaj tej części tego budynku. Tak jak wcześniej Wam pokazywałem, dużo miałem tutaj takiego surowca również do recyklingu. Były tutaj właśnie przed tym budynkiem leżały palety, które udało nam się rozebrać. Część poszła oczywiście na opał, bo takie było przeznaczenie po części tych palet. No ale udało się również odzyskać dużo, dużo surowca, który będzie łatwo można wykorzystać, przerobić przy renowacji tego starego budynku. Zobaczcie tutaj, jaki mamy ogrom różnego, ogrom surowca, ogrom desek, które przy użyciu odpowiednich narzędzi, odpowiedniego sprzętu uda się wykorzystać, tak można powiedzieć, trochę i recyklingowo, i renowacyjnie. Zresztą zgodnie z nazwą mojego kanału. A tymczasem dzisiaj będziemy porządkować tutaj tą część, która właśnie wygląda w ten sposób. Jeszcze raz pokażę Wam. Spójrzcie tutaj do góry, jak to wszystko wygląda. Chcemy po prostu to odtworzyć, ale żeby przystąpić do tych prac renowacyjnych, odtwarzających, musimy zrobić tutaj porządek właśnie z tym całym bałaganem, z całą tą destrukcją, bo tak można to nazwać dokładnie po imieniu. No jest tu bardzo dużo pracy, ale myślę, że jakoś sobie z tym wszystkim poradzimy.
No tak jak widzicie, robota wcale nie jest taka łatwa, ale mówię, po trochu, po trochu jakoś to się tutaj opanuje, ale pracy jest ogrom. Proces destrukcji jest ogromny, no i również rewitalizacja tutaj tego wszystkiego no też będzie wymagała dużo czasu, no i sporych nakładów finansowych. Ale póki co najpierw trzeba uporządkować to miejsce, żeby można było przystąpić do prac naprawczych.
No i tak, część destruktu, że tak powiem, udało się wyjąć. Przerobimy to teraz wszystko na opał, a co się da uratować, postaramy się uratować. Ale o tym może już w następnym odcinku. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli chodzi o nasze tutaj poczynania, musimy zrobić porządek z tym, co udało nam się wydobyć, przerobić to. No i później pokażemy Wam efekt naszej pracy. To by było na tyle. Hej, cześć, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku.